Yo, dobra. Jest stream. Witam wszystkich. <laughs> Gramy w Bedwars. Gdzie ten gość już idzie? Postawiłem tam blok, no. Dobra. Co jest, no? Ja nie umiem grać, jeszcze są lagi. W ogóle Hypixel ostatnio z powrotem dał te mapy fajne. To między innymi. A mi laguje, co jest. Mogę go hitnąć? Nie mogę. <sighs> Czemu ci ludzie tak robią? Teraz co, gościu, wiesz, tam siedział. No, dalej. Jeszcze. Kuźwa, czemu o, o, ja zginąłem od fall damage'a, on nie. Powiedz, że on nie ma kilofa. Nie ma. Z debilem. I już idzie na mnie kolejna osoba, of course. Pewnie skoczy z złotym kilofem na beda mojego zaraz. No, super. Zlaguj mi tego fireballa. Git. Ja bym odbił tego fireballa. Mogę to... Nie wiem. Whatever.
Eee, laguje dzisiaj Hypixela mega. Powiedz, że ten żółty nie będzie do mnie szedł. Ja bym sobie poszedł do szarego. Chyba nie będzie. Mam nadzieję. Ja chciałem zrobić blok laddera. Mogę niszczyć bloki? Bardzo proszę. I co ty robisz, gościu? Jakby się nie chce z takimi ludźmi grać. Co teraz robisz? Będziesz tam siedzieć na górze i co? Gdybym zrobił tego block laddera, to by fajnie wyszło. Mm, nie idzie do mnie ten żółty. Aha, on tylko został w grze. Spadnę zaraz przez te particlesy. A on jest dobry dosyć. Chociaż spada ciągle. Ale wydawał się na dobrego. Mam pięć fireballi. Aha, ten był na midzie. No dobra. Fireballuję tego bridge'a, żeby uprzykrzyć mu życie. On ma trapa. Idź silverfishu. Gościu, musisz się ze mną pobić, no. Jakby nie masz nic innego, nie masz innego wyjścia. Siema X Tom Ksiak.
Ale wiesz, że dostałem bana na trzydzieści dni? A że, że na Hypixelu? Czy gdzie? Jak na Hypixelu to X D. Zagraj na Arch M C. Nie znam. Nie znam takiego serwera. Ja cię przegrałem grę. Może nie. No co? Nie ma szans, że on to przeżył. Jakby ja go hitłem dosłownie do Voida. No gdzie on jest? Przegrywam przy pierwszym rushu, nie? What the fuck? Ej, ja nie wiem, ja go hitłem... On się bridge'ował, ja go hitłem dosłownie do Voida, nawet widziałem, jak spadał. On tam żadnego klacza nawet nie zrobił. Tak, tu idzie zielony. Mogę tu stawiać bloki? Nie mogę. What the fuck, ten gościu ma lagi. Jakby on stał w miejscu i knockbacka nie dostawał. Ale ja mam lagi, co jest? Spadłem prawie już. On idzie, nie idzie. Bardzo dobrze. Boże, kupiłem stone'a zaraz. Kuźwa! Nie kupiłem stone'a. Kupił wełnę. I idzie tu. Ojej, ja się z nim tak nie chcę bić.
Mm. Nie mam na refa. Teraz mam. Powiedz, że jako będę mógł zabić już i wyeliminować. On żyje? Nie żyje. Chyba będę mógł. No, gdyby mi tego beda nie cofnęło, to mógłbym. Nara, bo idę się uczyć. Dobra, cześć. Ale ja swaliłem. Chciałem na bloki dać, a zacząłem mieczem ten. Idzie do mnie czerwony. Niemiło. Będzie szedł na samą górę, a zielony jak zobaczy, że idzie do mnie czerwony, to pójdzie do mnie. Jak żeby inaczej. Tak, z złotym kilofem jeszcze. Czemu by nie? Się rzucam na mnie we dwójkę. Bicie się. Jestem finala, teraz ciebie zabijam. Ja pierdzielę. Siema, cześć. Co ma na ten Endstone'a ma jakąś dziwną obudowę. Jakim cudem to się... Ten silverfish się spa spawnuje, jak lewym przyciskiem klikam. Dzięki. Elo. Szary Emsy zebrał. Dlaczego szary i czerwony nie idą do siebie? Ale ladder clutch sprinta mi wyłączyło. Biały, różowy nie żyją. Co mogę iść tu?
Ale ja to mógł wygrać jeszcze. Co jest? A, to. Elo, siema. Szary nie ma beda. Bardzo dobrze. Został żółty jeszcze. Żółtego nie widziałem w ogóle całą grę. Czy ja mam iść najpierw do żółtego czy czerwonego? Nie wiem, który jest lepszy. Ale żółtego nie ma w bazie. Żółty, idzie, żółty jest u mnie. Co sobie pójdę do niego. On ma tu wełnę tylko. Nie umiem fruit bridge'a. Ty ten poszedł do niego. Ty, to oni mi dają wygrać łatwo. Który zginie? Czerwony zginie. Powiedz, że on nie pójdzie do mojej bazy. Rano muszę się tu zbridge'ować, to on będzie wiedział. Gdzie ty się fireballujesz? Kuźwa! Misnąłem fireballa. Więcej. Tyle. Yo! Co? What the fuck? Co to był za ostatni hit? Bro, no nie ma szans. Już myślałem, że się wyperuje. No spokojnie. Ten jakimś cudem mi hitnął.
Czy ja wygrałem tylko jedną grę dzisiaj? Dramat. Jestem beznadziejny w tą grę. Ten idzie na diaks. Przyjdziesz tu? Dziękuję. Yo. Co jest? Czemu ja mu komba nie mogę założyć, a on mi zadaje double hity przy każdym hicie? Brzydko. Ja chcę go yy, zabić. Ładnie. Gdzie on ma diaksy? Czy on poszedł na te diaksy, ale ich nie zebrał? Szary idzie, tam ci się biją. To idziemy do szarego. Powiedz, że nie zginę z tymi diaksami w jakiś głupi sposób. Nie zginę. Ja powinienem go albo lepiej wtedy wyejmować, albo w ogóle nie bić. Go skipnąć. Żółty zabił zielonego, to znaczy, że będzie szedł do mnie. Żółty w sensie. Wywalaj. Wywalaj znowu. O, wywalasz. A, i teraz żółty będzie do mnie szedł. Chyba że pójdzie do... A, jak mu było? Odłożyłem to, odłożyłem. Eee, do białego, bo białego też mam blisko. Tu jest biały. A nie, tu jest żółty, tu jest biały. Aha. A nieważne.
Będzie szedł do mnie. I będzie mieć fireballa, nie będzie mieć. Kuźwa. Ale mój aim jest słaby. On się skonektował. Tak? Nie. Szybko zginął. Jakim cudem zielony miał heal poola? Powiedz, że biały teraz nie zbierze emsów i, i nie kupi obi albo czegokolwiek innego za emsy. Żółty spadł? Tak. Co robi biały? Biały będzie szedł do mnie. Iść. Super. Wojduj. Gdzie on jest? Nie wiem. Ty no, gdzie on jest? Czy on postanowił sobie zebrać wszystkie diaksy na mapie i wrócić do siebie? Chyba tak. Ja bym chciał jeszcze jednego firebola i żelazny kilof. Mam trzydzieści dwa golda. No tu nie zebrał, nie wiem. Nie ogarniam go. Czy on poszedł na emsy? Nie wiem. Tam jest z diaksetem. Zginął? Nie zginął. Ja idę do Pinka. Wiem, że on będzie mieć firebola też. A, przeżyłem. Dobra, on się wraca, super. Nie skipnie mnie.
Mm, ja się muszę teraz dobudować tu z powrotem, nie dostając fireballa. No właśnie, robimy tak. Tylko teraz ja nie mam fireballa i muszę go wyeliminować bez fireballa. Aha, on teraz w ogóle będzie mnie próbować fireballować. Strzelaj. Już nie ma kolejnego. No. I się cofnął. No. No co? Myślałem, że go zabuduję tam. Się A. Się A. Co tam? E, czy mogę do niego pójść, nie ginąc po drodze? I nie ginąc od niego? On idzie. Weź mnie nie skipuj. A on diaksy zbiera. Eee. Teraz mam dwa fireballa. Gdzie on jest? On jest u siebie. Z protem cztery. Ja pójdę tu najpierw. Tylko ty mnie tu możesz sfireballować. No właśnie. No nie! Ja mu postawiłem za plecami. Ten, ja go chciałem K B stickiem wywalić. On jest słaby. Ja go raczej zabiję. Wątpię, żeby on to wyklaczował. Czy on jest nadal w swojej bazie? Jakby gościu, <laughs> zrób coś. Idę do ciebie. A ty w bazie siedzisz.
Hej. Bijemy się, jak ty jesteś dwa razy bardziej wystakowany i masz heal pula. Oj, chyba nie wygram. Oj, chyba nie. Hitnąłem go, jak miał trzy i ma nadal trzy. Ale głupie to. Głupia ta gra. Jakiego ja mam prota? Dwa. Hmm. Nie wiem, czy takie bicie się po prostu z nim ma sens. Na pewno nie w jego bazie, jak bloków nie mogę stawiać. Bo on tam będzie mieć heal pula i wygra raczej. Czy on dalej siedzi w bazie? Tak. Wow. Blok mi cofło. Palę się. Super. Gdybym się nie podpalił, ja bym go zabił. E, ile ta gra będzie jeszcze trwała? W sumie im dłużej będzie trwała, tym więcej będę ten expa zdobywał. Ja chcę kupić Prota trzy. Kuźwa. Tak, i on teraz wyszedł z bazy. Jak ja sobie chcę kupić Prota trzy. Gościu, nie widzę cię wcale. Tak, spierdzielaj. I ten pójdzie do mojej bazy, ale on ma big brain. O kuźwa, może ma big brain. O kuźwa. Ma. Dobra, nie ma. Jest beznadziejnym graczem. Dobra, ja będę kończyć streama.